Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o emocjach, które towarzyszą utracie pracy i o tym, jak sobie z nimi radzić. Niedawno zakończył się ważny etap w Twoim życiu zawodowym, co może wywoływać mnóstwo różnych uczuć. Od gniewu, przez frustrację, po lęk, a czasem nawet pewnego rodzaju ulgę, zwłaszcza jeżeli Twoje dotychczasowe zajęcie nie było dla Ciebie satysfakcjonujące. W tej lekcji skupimy się na tym, aby pomóc Ci odnaleźć równowagę emocjonalną, co zdecydowanie ułatwi Ci poszukiwanie nowej pracy i stworzenie planu dalszego działania. Najważniejsze jest nazwanie i zaakceptowanie emocji, które odczuwasz. Wiem, to może być trudne, zwłaszcza jeśli te emocje są silne. Pamiętam, że kiedy sama straciłam pracę, czułam się jak na emocjonalnym rollercoasterze. Jednego dnia czułam złość na byłego pracodawcę, innego lęk o finanse i swoją przyszłość, a jeszcze innego smutek i tęsknotę za tym, co było. Ale gdy pozwoliłam sobie na te uczucia, niedługo potem przyszła do mnie mobilizacja i silna motywacja do działania. Ucząc się, jak zarządzać swoimi emocjami, pomożesz sobie w kontrolowaniu tych fal, zamiast pozwalać, by cię zalewały i paraliżowały. Pierwszym krokiem w procesie radzenia sobie z trudnymi emocjami jest zrozumienie, że wszystko, co teraz czujesz, jest całkowicie naturalne. Dla wielu osób utrata pracy wiąże się z poczuciem straty, podobnym do tego, które towarzyszy żałobie. Możesz czuć smutek, złość lub obawy o przyszłość. Ważne jest, by sobie uświadomić, że te emocje są normalne i mogą pojawiać się u każdego, kto mierzy się ze zmianą zawodową. Pozwól sobie na przeżywanie tych emocji bez oceniania ich. Być może pojawiła się u Ciebie pokusa, żeby tłumić trudne emocje, uciekać od nich. Będę Cię jednak zachęcać do tego, żeby tego nie robić, ponieważ potem mogą wrócić do Ciebie ze zdwojoną siłą. Przyznanie przed sobą, że coś Cię boli lub frustruje i akceptacja tego przyniesie Ci ulgę. Drugim krokiem jest dbanie o zdrowe nawyki. W okresie zmiany pracy zadbaj o siebie psychicznie i fizycznie. Regularne zdrowe posiłki, aktywność fizyczna i chwile relaksu pomogą Ci przetrwać ten czas i znacząco obniżyć poziom stresu. Dobrym sposobem na redukcję napięcia są techniki oddechowe. Gdy czujesz, że ogarnia Cię zdenerwowanie, weź głęboki wdech przez nos, zatrzymaj powietrze na chwilę, a następnie powoli wypuść je przez usta. Powtórz to kilka razy, skupiając się na oddechu. Ta technika pomoże Ci w uspokojeniu organizmu w trudnych momentach, także gdy nie możesz zasnąć. Polecam Ci również medytację lub ćwiczenia relaksacyjne, takie jak joga czy stretching.
Możesz też spróbować codziennych spacerów na świeżym powietrzu, które dodatkowo dotlenią mózg i pomogą oczyścić umysł. Ruch fizyczny obniża poziom kortyzolu, czyli hormonu stresu, i sprzyja lepszemu samopoczuciu. Trzecim krokiem jest odbudowanie pewności siebie. Często zwolnienie z pracy wiąże się z obniżeniem poczucia własnej wartości. Jednak warto pamiętać o tym, że zakończenie pracy nie umniejsza Twoim umiejętnościom ani dotychczasowym sukcesom. Dlatego teraz wypiszemy je wszystkie. Weź kartkę, podziel ją na trzy kolumny i spisz wszystkie swoje mocne strony, to co potrafisz oraz to, co udało Ci się osiągnąć. Może być to lista projektów, które zakończyły się sukcesem, zdobytych kwalifikacji, ukończonych szkoleń lub nawet pochwał od szefa czy klientów albo współpracowników. Spójrz, ile rzeczy potrafisz i ile już udało Ci się osiągnąć. Wracaj do tej listy za każdym razem, gdy będziesz tracić wiarę we własne siły. W czwartym kroku znajdź wsparcie w bliskich lub Twoim otoczeniu. Nie musisz przechodzić przez utratę pracy samotnie. Rodzina, przyjaciele, psycholog lub coach mogą być świetnym źródłem wsparcia i otuchy. Czasem samo opowiedzenie komuś o swoich wątpliwościach lub frustracjach daje ulgę i pozwala spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Być może masz w swoim otoczeniu inną osobę, która kiedyś straciła pracę i może dla ciebie być inspiracją? Porozmawiaj z nią o tym, co wtedy czuła i jak sobie poradziła w tym trudnym czasie. I piątym, ostatnim krokiem jest zmiana perspektywy. Utrata pracy jest jedną z takich sytuacji, która choć trudna, może przynieść wiele nowych możliwości. Zamiast patrzeć więc na nią jak na porażkę, spróbuj dostrzec w niej szansę, żeby zrewidować swoje priorytety, przeanalizować swoje wartości i zdefiniować na nowo Twoje cele zawodowe. Czy wiesz, że Steve Jobs, założyciel Apple, gwiazda telewizji Oprah Winfrey i Walt Disney także kiedyś zostali zwolnieni z pracy? W tej lekcji odkryliśmy, że warto pozwolić sobie na odczuwanie emocji, zadbać o odbudowanie pewności siebie, pielęgnować zdrowe nawyki i poszukać wsparcia innych. W kolejnej lekcji przejdziemy do analizy Twoich doświadczeń i mocnych stron, by odkryć, jakie ścieżki kariery mogą być dla Ciebie najlepsze.